Siemaneczki w nowej gierce, która się nazywa Mobile Legends. Ja jestem Nowson Sky. No i też od razu na samym wstępie bym chciał powiedzieć, żebyście zostawili łapkę w górę, subskrypcję. No i też komentarze pisali, bo też ostatnio nikt nie pisze. Już mam 11 subskrypcji. Bardzo jestem zadowolony. A więc już gramy. O, dobra. Lecimy sobie chwilkę.
Launch attack!
Let me show you the demonic power.
An ally has been slain.
Another reckless.
An ally
Żeby się wyleczyć. Bo ogólnie jak na tym spawnie wejdziecie, no to życie będzie się wam regenerowało. No i chyba to tyle. No to tyle. No. A gierka nie jest zła, bo jest nawet fajna. Co tu więcej powiedzieć? Tylko chciałem to nagrać, nic więcej.
An enemy has been slain.
Jakiś odcinek też będzie dłuższy, będę całą rundę grać i nagrywać. A więc to tyle. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, a więc pa!